Pokój wam, kochani. Ostatnim razem poruszyłem temat prawdy, tego, kto jej potrzebuje, i ustaliliśmy, że tak naprawdę w dzisiejszym świecie chyba najczęstszym motywatorem, żeby w ogóle chcieć dążyć do prawdy, zamiast przyjmować czyjąś narrację mniej lub bardziej kłamliwą, jest tak naprawdę potrzeba, która wynika z tego, że nikt nie zaproponował nam porządku społecznego, który by realizował nasze potrzeby, a zatem nie mamy powodu, żeby przyjmować tą narrację, wyznawać ją, ponieważ jest to z jednej strony wyrzeczenie, bo musimy sobie jakoś radzić z tym, że nie poznajemy tego świata. Więc jest to działanie, no, wydaje mi się, w dużym stopniu sprzeczne z naszą naturą. Również często musimy, znaczy się osoby, które nie interesują się czytaniem książek, nie umieją tak jakby budować na tej ideologii, muszą często odwracać swoją uwagę poprzez rozrywkę, poprzez narkotyki, tym podobne rzeczy, oddawanie się wirowi pracy, byle tylko nie myśleć i nie kwestionować tego czegoś. Bo w sumie to trochę się wymyka spod możliwości nazwania tego dotychczasowymi pojęciami. Zresztą widzicie, to teatr absurdu dzieje się na naszych oczach. Więc to nie jest łatwe, więc skoro nikt nam nie zaproponował nic godnego uwagi, po prostu jesteśmy zmuszeni, żeby po prostu samemu zastanowić się, jak ten świat działa i jak się w nim odnaleźć. Jest to sytuacja bardzo trudna, ponieważ jako ludzie generalnie uczymy się przez przykład, a zatem jeżeli nie dostaliśmy nigdy przykładu, jak dążyć do prawdy, co jest bardzo mało prawdopodobne, jeżeli mieliście taki przykład, to jesteście szczęściarzami. A zatem jak się w tym odnaleźć? Co zrobić? Przede wszystkim, wydaje mi się, należy sobie zrobić do tego przestrzeń. Bo jak wspomniałem, utrzymywanie się w jakiejś narracji niekoniecznie prawdziwej, im mniej prawdziwej, im bardziej sprzecznej ze zdrowym rozsądkiem i dowodami często też, po prostu jest kosztem. Między innymi to odwracanie ciągłej uwagi na coś, czy te spory bezsensowne, tak?
No i musimy sobie po prostu odmówić tego. Musimy po prostu odmówić sobie wchodzenia w bezsensowne spory. Czasami musimy sobie odmówić jakiejś pustej rozrywki czy używek i po prostu skupić się na tym, czego potrzebujemy. Co jest nam potrzebne, żeby móc dojść do prawdy. Więc po pierwsze na pewno przestać kłócić się. Po prostu, jeżeli widzicie, że ktoś po prostu fanatycznie wypowiada po prostu twierdzenie jakiejś narracji, nie wątpi, powołuje się na autorytety również. Są słuszne autorytety, które również ja uznaję za autorytet, czyli jest to osoba o tak silnej erudycji, że usypia to moją czujność. Ja tak bym nazwał autorytet i jest kilka osób, powiedzmy, nawet w tym kraju, które rzeczywiście usypiają moją czujność, chociaż i u nich jestem w stanie się przyczepić do czegoś, tak? Natomiast jeżeli ktoś posługuje się autorytetem jako dowodem, no to nie świadczy o niczym dobrym. No bo przecież wystarczy pomyśleć, że jeżeli ktoś na przykład spędził 5 lat na studiach i nic z tego nie wyniósł, no to przede wszystkim stara się o utrzymanie renomy swojego wykształcenia jako źródła autorytetu. Więc nie będzie chciał dopuszczać do dyskusji nikogo innego na przykład, tak? No to jest po prostu jasne, że jeżeli ktoś ma wiedzę i chce się nią dzielić, też kolejna rzecz, jeżeli ktoś cały czas się rozwija, cały czas doczytuje, cały czas rozmyśla, dochodzi do nowych rzeczy, to ta osoba może się swobodnie dzielić swoją wiedzą, bo wie, że w momencie, kiedy ktoś się zapozna z jej myślami, przeczyta jej książkę, posłucha wykładu i tak dalej, to ona będzie już po prostu kilka kroków naprzód. Więc to jest dla niej dobre, że będzie żyć w bardziej wykształconym społeczeństwie, a też w niektórych przypadkach, tak jak na przykład dr Brzeski propaguje ideę obywatelskiego kontrwywiadu, innymi słowy edukowania ludzi na temat tego, jak działa walka w sferze świadomości, zarządzanie postrzeganiem, jak działają wywiady w tym celu, żeby demontować państwa.
Więc propagowanie tego typu wiedzy również jest działaniem na rzecz państwa, utrzymania bezpieczeństwa. Tak? Więc powodów jest wiele, żeby to robić, natomiast jeżeli ktoś potrzebuje tylko i wyłącznie podtrzymać swój autorytet, no to wiecie, to po prostu będzie go bronił i nie będzie zważał na nic innego, bo przede wszystkim dbamy o swój interes, tak? I warto o tym pamiętać. Więc jeżeli uda nam się nie wchodzić w puste spory, jeżeli uda nam się również wchodzić w spory z inteligentnymi ludźmi, od których będziemy mogli się uczyć właściwego rozumowania, bo jak w filmie na temat wierzenia naukowcom wspomniałem, no trzeba się uczyć od mądrzejszych od siebie, czy może bardziej doświadczonych, tego, w jaki sposób rozumować, w jaki sposób stawiać pytania, w jaki sposób znajdywać odpowiedzi i w jaki sposób je weryfikować, żeby to przynosiło dobre efekty. Pod tym względem potrzebujemy osób, które umieją rozmawiać, które umieją myśleć, które umieją dociekać prawdy. No ale to być może na początek jest dużo, bo najpierw trzeba zdobyć pewne podstawy. Trzeba zdobyć pewne podstawy, żeby mieć po prostu jakieś pojęcie o tym, o czym się rozmawia. I do tego służą najczęściej książki, wykłady, tym podobne rzeczy. Czytane, słuchane ze skupieniem, z namaszczeniem i tak dalej. I dla tworzenia przestrzeni jeszcze oprócz znalezienia czasu w tych rzeczach, które naprawdę nam nie są potrzebne i wręcz są szkodliwe, to poza tym oczywiście na pewno warto się pochylić nad problemem błędów poznawczych. Tutaj wydaje mi się, że warto polecić Czarnego Łabędzia. O proszę, Czarny Łabędź, Nassim Nicholas Taleb. Kolejna książka warta polecenia, bo w dużej mierze jest właśnie o błędach poznawczych i o tym, jak błędnie myślimy na temat myślenia, na temat zdobywania wiedzy, na temat rozwoju ludzkości. Pod tym względem jest to książka w dodatku świetnie napisana, więc polecam.
Więc na pewno warto zająć się tymi błędami poznawczymi, psychologią. No to jest podstawa, żeby móc rozmawiać z innymi ludźmi, żeby móc zrozumieć, że inni ludzie mogą myśleć inaczej, mogą mieć inne doświadczenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście przede wszystkim móc coś powiedzieć w jakiejś tematyce, żeby po prostu nie słuchać jak na tureckim kazaniu, tylko żeby móc aktywnie słuchać, żeby można było odnosić się do tego, co się słyszy, bo tak naprawdę w tym się dąży do prawdy, między innymi w tym, że jeżeli się słyszy innych ludzi, to się próbuje to weryfikować jakoś. No to wiadomo, przychodzi z doświadczeniem, że wręcz natychmiastowo zapala nam się gdzieś czerwona lampka, jak słyszymy coś, co nam po prostu się nie dodaje, nie sztymuje. Trzeba ćwiczyć, zapoznawać się z dobrą wiedzą. Jest dużo dobrej literatury i tutaj również chyba warto polecić starszą literaturę, no bo współczesna literatura niestety, akurat Nassim Taleb jest bardzo dobrym przykładem nie chodzenia z tym nurtem, który on nazywa Soviet Harvard Delusion, <laughs> jedno z moich ulubionych jego pojęć, których wymyśla bardzo wiele i to też jest funkcja dobrego filozofa, żeby po prostu tworzyć pojęcia, które dobrze opisują świat. Tak? I właśnie niestety we współczesnym zachodnim świecie nauka jest, wydaje mi się, że nawet bardziej zideologizowana niż w Związku Radzieckim, więc często starsza literatura może być odświeżająca i właśnie często odnoszę takie wrażenie, że tchnie tą świeżością. Może nie zawsze jest to ten sam poziom, nie zawsze jest to ten poziom znajomości faktów, no bo wiadomo, że mimo wszystko z czasem poznajemy coraz więcej faktów na temat świata. Być może nie jest to ta sama dyscyplina, no nie zawsze, natomiast jest świeżość i to chyba jest bardzo ważne, żeby po prostu znać wiele punktów widzenia, bo ta wielość punktów widzenia jest właśnie konieczna, kiedy po prostu stoimy wobec problemu, który jest trudny, który po prostu wymyka się naszemu pojmowaniu. Zresztą taką sytuację możemy między innymi w psychologii zaobserwować. Mamy wiele różnych szkół, które stosujemy w zależności od zastosowania. To by było na tyle. Przede wszystkim trzeba się skupić na tym, żeby dać sobie przestrzeń na to, żeby gdzieś to się mogło zadziać. To się nie stanie tak po prostu. Przede wszystkim potrzebujemy przestrzeni mentalnej. O, jeszcze mogę dodać medytację na oczyszczenie umysłu, bo w zabałaganionym umyśle bardzo trudno dojść do jakichkolwiek wniosków, tak? I może na samo zakończenie dodam, że wydaje mi się, że warto poczuć się również do pewnej odpowiedzialności w związku z tym, że świat teraz bardzo tego potrzebuje, bo przynajmniej o ile się nie mylę, bo mogę się mylić oczywiście, bardzo chętnie podyskutuję na ten temat, na temat dowodów przede wszystkim. Mogę tylko powiedzieć tyle, że na sam początek oczywiście, że przekonuje mnie Oswald Spengler co do diagnozy sytuacji, że po prostu cywilizacja upada pomimo tego, że oczywiście w narracji progresywistycznej, czy jak to się tam nazywa, jesteśmy tak wysoko jak nigdy dotąd, podczas gdy tak naprawdę Spengler przekonał mnie, że już jesteśmy bardzo blisko dna, więc tak naprawdę będziemy coraz bardziej potrzebować świeżego spojrzenia, nowych sposobów istnienia w tym świecie. Jest duże zapotrzebowanie na to, moim zdaniem. Zresztą mówiłem o tym, że teraz, również w małej skali, że teraz kryzys, czeka nas duże przewartościowanie całego świata, więc ktoś musi tutaj filozofię tworzyć do tego, więc warto tak jakby się poczuć do odpowiedzialności, tym bardziej, że no jakkolwiek byśmy się nie czuli pokrzywdzeni przez to społeczeństwo, od którego prawdopodobnie chcieliśmy uciec, czy dalej chcemy uciec, bo to niesprawiedliwe i tak dalej, no to mimo wszystko dzięki temu społeczeństwu mamy możliwość filozofowania i mamy tyle swobody i w ogóle, i że przede wszystkim jest to jądro tej narracji, przeciwko której się buntujemy, że coś nam się zależy od tak, bez niczego, że przychodzimy tutaj na gotowe. No to jest marksizm we współczesnym wykonaniu.
Więc również ze względu na bycia w zgodzie ze swoimi motywacjami, ze swoimi wartościami, mimo wszystko warto się poczuć do odrobiny odpowiedzialności. A myślę, że to popłaci. Tego Wam życzę, żeby w Waszym życiu powstała przestrzeń na to, żeby pojawiła się tam prawda lub coraz więcej przestrzeni, może coraz więcej ciekawych faktów, które jeszcze bardziej napędzą Waszą ciekawość i Wasze dociekania, świeżych punktów widzenia, bo ich nigdy za wiele. No i tyle. Pokój Wam.